Udrażnianie głowicy w drukarce Epson X P trzysta trzydzieści dwa. Potrzebny nam będzie do tego zestaw do udrażniania. Włączona drukarka, najprostszy sposób, dajemy kopiuj. Słyszymy, głowica wyjeżdża, wyłączamy zasilanie. Głowica jest zwolniona. Wyjmujemy tuszę, kawałek ręcznika, ewentualnie jakieś szmatki, najlepiej ręcznika papierowego. Podkładamy pod głowicę, najeżdżamy sobie głowicą na ręcznik. Z zestawu, ja mam już tutaj gotowy, z zestawu wyjmujemy strzykawkę, rurkę, nabieramy płynu. Wciskamy na każdy kanał. Mamy cztery kanały, tak jak cztery kartridże. W zależności, które mamy zatkane, te przepychamy. Jak mamy zatkane wszystkie niedrożne, to przepychamy wszystkie. Jak mamy tylko na przykład czarny, przepychamy tylko czarny. Trzymamy sobie rurkę, żeby nam, jak, jak jest mocno zapchane, pod dużym ciśnieniem nie wystrzeliła. Powolutku przepychamy. I tak każdy kanał po kolei przepychamy, później odjeżdżamy. Widzimy, że płyn przeciekł nam przez głowicę do ręcznika. Następnie zakładamy tuszę, włączamy drukarkę, uruchamiamy yy, czyszczenie głowicy. Wszystko powinno być w porządku, jeżeli nie, ponawiamy yy, czyszczenie. Zapraszam do zakupu zestawów. Link do zakupu zestawów pod filmem. Zapraszam.